YouTuberzy. Kim są YouTuberzy? Ścierwami? Uosobieniem hipokryzji? Czy boskimi istotami zesłanymi na ziemię, aby ją zbawić? Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Zżygaj się na swoją matkę challenge. Pocałuję swoją żonę challenge. Dupka. Wciąż się nie zabiłem challenge. Odpowiedzmy sobie raz na to arcyważne pytanie. Kim są youtuberzy? Nie wiem, nie wiem, chyba ludźmi z kamerą. Ostatnio na YouTubie mówi się więcej o youtuberach niż o rzeczach... niż o rzeczach. Yy, mój kanał jest o, o, Dobrze. się zrobił o youtuberach. I razem z tym pojawił się temat odpowiedzialności twórczej. I generalnie co dzieje się po publikacji filmu komentującego inny film lub osobę. I co Gargamel sądzi o tym? I to jest bardzo zła skład. I co Gargamel sądzi na ten temat? Najeżdżanie innych kanałów jest zabawne, ale ma swoje granice. Zacznijmy od tego, że kanał zbierający wokół siebie podobnie myślące osoby i do tego komentujący inne filmy będzie nasyłał podobnie myślących ludzi na filmy, którymi się zajmuje. Więc tak, dislike'i pod takim omawianym filmem są dość naturalną koleją rzeczy i niczym złym, bo po co są oceny? Hej, mam pomysł, zostawmy tylko lajki, yy, skasujmy dislike'i, stwórzmy lepszy świat, w którym każda negatywna opinia będzie po prostu cenzurowana. To jest życie. Jasne, komentowanie filmów w stylu <laughs> zajeb się geju, pedale, jebać się jest głupie, ale to chyba oczywiste, że ci ludzie to troll, a nie opinia szczera i z serca.
Ach, ta myśl prześladuje mnie od kilku ładnych lat. Lat, lat.
Zajeb się! Ale o wiele bardziej cenię sobie komentarze zawierające jakąś merytoryczną wartość, bo tak, merytorycznie to jest to! To powinien zostać, to, to jest nowy mem. Merytorycznie! To jest to! Zachowania niektórych widzów są po prostu żenujące. No cóż. No nie zachęcam do tego, bo doszliśmy czasów, w których obawiam się nawet promowania osób, które są warte uwagi, bo...
Memy, memy.
Ale jak wiadomo, każdy widz to osobna osoba, która powinna sama decydować o tym, co napisze. I tak róbcie, bo każdy komentujący powinien myśleć za siebie. I tutaj przechodzimy do tego najważniejszego punktu. Kto odpowiada tak naprawdę za to, co się dzieje? Widz. Widz ponosi większość odpowiedzialności, bo to widz, nawet jeśli kierowany przez kogoś, jest osobą, która ma mózg. I jeśli ulega komuś, sam się na to decyduje. Ale z drugiej strony, twórca nie może po prostu umywać rączek, bo to, co tworzy, może być bodźcem decydującym o jakimś zachowaniu. Poczytajcie o efekcie Wertera. To teraz taka Że trzeba przeczytać. Yy, polecam. No ale z drugiej strony, mimo tego, że to może być bodźcem, to po stronie widza jest obowiązek odpowiedniej interpretacji, bo nie każdy film, który ma zabijanie, mówi, że zabijanie jest dobre, a YouTube w dużej części... Nie wiem jak wam to... Nie wiem jak wam to powiedzieć. To fikcja, ale o tym będzie jutro. Ale czemu youtuberzy mają taki wpływ na widzów? Bo youtuberzy zostają idolami. Otóż to, youtuber jako idol. I teraz nie odbieram nikomu żadnych wartości, ani tego, co zrobili dla swoich widzów, bo sam dostaję wiele wiadomości o tym, że przyczyniłem się do czyjegoś otwarcia na sztukę, albo na tworzenie, albo na kreatywność. Że dzięki mnie ktoś zaczął rysować, pisać, cokolwiek. Bardzo się z tego powodu cieszę. Ale nie zapominajmy, youtuberzy to ludzie z kamerą, nic więcej. Jakkolwiek byśmy nie chcieli, youtuberzy w większości przypadków to nie wysoce wyedukowane osoby z niesamowitą wiedzą w danej dziedzinie i myśliciele. Tak czy siak, youtuberzy to nie bogowie, więc wszystko, co widzicie i słyszycie, przepuszczajcie przez swój mózg i filtrujcie przez odpowiednią dawkę sceptyzmu. Sceptycyzmu. Dlatego youtuber to nie jest Bóg. Następnie, idąc tym tropem, iż youtuberzy to tylko ludzie, może pomyślmy inaczej, że to aż ludzie i zasługują na wasz szacunek. Więc taki przykładowy youtuber to nie jest wasz ziomeczek. I kiedy widzicie mnie na ulicy, to zachowujcie się z odpowiednim szacunkiem, bo to, że oglądasz darmową rozrywkę, którą ktoś dostarcza, nie czyni z was od razu kolegów. I... Jeszcze w życiu nie odmówiłem nikomu zdjęcia, ale dwa razy już byłem bardzo blisko. Po pierwsze, wypadałoby powiedzieć: hej, dzień dobry, ja wiem, kim jesteś, a nie podbijać do kogoś jak do maszynki do robienia zdjęć. Po drugie, to, że ktoś kreuje jakąś postać albo bierze udział w jakichś produkcjach, nie odbiera mu tego, że na ulicy jest dorosłym człowiekiem, załatwiającym jakieś rzeczy, będącym w jakimś towarzystwie, normalnym, myślącym, dorosłym człowiekiem. Więc wiecie, lepiej przestrzegać pewnych norm, żeby nie zepsuć zabawy wszystkim, bo może się tak stać, że jakiś youtuber uzna, że miał złe doświadczenia i już nie chce sobie robić zdjęć. Tak z nikim, bo już mi wystarczy, że znam przypadki nieco bardziej znanych youtuberów, którzy muszą realizować swoje pasje w nocy, żeby mieć spokój i móc spokojnie żyć jak człowiek. I tutaj też jest pewien problem, że na YouTubie nie ma jeszcze takich pieniędzy, a jest już taka popularność. Ludzie, którzy są bardziej rozpoznawalni, dalej żyją jak normalni ludzie.
A nie powinni. Dla swojego dobra i wszystkich dookoła, swoich bliskich po prostu. Podsumowując, dzisiejszy ból dupy. Nie zachowujcie się jak bezmózgie dzieci. Piszcie bardziej merytoryczne komentarze, przemyślane, jeśli się z kimś nie zgadzacie. YouTuberzy to tylko ludzie, więc podchodźcie sceptycznie do ich słów, ale to aż ludzie, więc podchodźcie z szacunkiem do ich osoby. No i to było jeden z siedem, czyli program, w którym codziennie przez tydzień wrzucam filmiki, a wy je lajkujecie, bo ja tak mówię. Uff, nostalgia prosto w serduszko, ale tak właśnie leciał ten slogan kiedyś, a to jest intro, które zrobił kilka lat młodszy ja.
Klasyka.
Czyli najgorsze intro na tej stronie internetowej i chyba teraz będziecie je widywali przez jeszcze sześć dni następne. I jak zwykle zapraszam was na mojego Instagrama, Facebooka oraz Snapchata i do zobaczenia już jutro.
Dobre.